Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Grand Game z kodem M M A B N B dziesięć procent zniżki na grand game kropka com. Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski, Robert Ruchała, witam serdecznie.
Witam, siemano.
Jak tam po pobycie w Stanach? I już nagrywałem wywiad z Bartosem, włączcie sobie, tam jest cała historia, jak cię rozciął na treningu.
Ja nie muszę oglądać, bo ja byłem na miejscu.
<laughs> Ale inni widzowie, nie? Ale zobacz, całe szczęście chyba stopy myje, bo się zakażenie nie wdało.
Tak. Tak, nie wdało się zakażenie, ja też dobrze przycelowałem. Tak, tak. Znaczy bardzo mu dziękuję, nie? Bo przynajmniej będę walczył.
Ale zobacz, ale wyjazd udany nie tylko pod względem sportowym, ale też zasięgowym, stary. Szapoba wielkie e, za to, bo liczby ogromne wy zrobiliście, co na tych rolkach i TikTokach?
Tak, tak. No właśnie bardzo dziękuję chłopakom, że się zgodzili, bo były momenty, gdzie mówili nie, nie, nie nagrywajmy, nie chcę, a później, później, później. A ja mówię, dawaj, nagrywamy, gościu, nie? I nagrywaliśmy. Ogólnie co, filmik, wiesz, naj, najgorszy był problem, tylko żeby się, wiesz, ustawić, coś to zrobić, bo ja to kleiłem w ciągu dziesięciu minut, nie?
No.
I był już filmik zrobiony. Więc jakby e, tylko to, siemano. E, no i co, ogólnie no zajebisty pomysł, nie? Jakby ten z mistrzem Ujkłaczem dobrze siadł, no fajnie, nie?
Tak.
Na baseniku.
To ty jesteś dobrym montażystą, ty. To może chcesz do nas przyjść do roboty.
Tak, no też. Może, może. Reżyserem też powiem ci, słuchaj.
Tak?
Tak, w ogóle jaka akcja na lotnisku. Idę. E...
<laughs>
<laughs>
No. Tak. <laughs> Grube tysiące, nie?
No, no, a przecież highlight ostatnio też skleiłem Bartosowi, nie? Który sobie dodał, to sobie możecie zobaczyć.
To ty skleiłeś?
Yy, no. Fajny?
No nice.
No, no to ja.
To nieźle.
No, yy, co chciałem mówić? Yy, że słuchaj, jaka akcja z, z tym, idę, no nie, samolot, yy, Bartos w kiblu, Ujkłacz poszedł ten, do sklepu, stoję, czekam na nich, tak, nie? I podchodzi gość tak, siemano, koguciku, no nie? O, siemano, siemano.
<laughs> Siemancio.
A, a ten, a on, ty, a gdzie buldożer? A ja, no buldożer w kiblu. Także, także filmiki siadły.
Buldożer. On.
Tak, ten.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem, ale y, podobno dostałeś potem ultimatum, że tylko raz w tygodniu, tak? Coś nagrywacie?
Tak, tak, no już potem coraz, potem, potem już zmniejszyć e, trzeba było ten, ale no ogólnie wiesz, e, częstotliwość dokładnie, brakło mi słowa, bo się bije po głowie.
A, czyli nie kłamał. <laughs> Słuchaj, ale co, ogólnie zadowolony z y, swojego wyjazdu? Ciężko było wrócić?
Bardzo, bardzo. Oj, bardzo ciężko. Znaczy pod względem, jeszcze wiesz, tęskniłem za, za dziewczyną, za ludźmi, ale nie za tą pogodą, wiesz, ja wiedziałem, że będzie ciężko. Przedstawić się, ten jetlag, wiesz, po prostu przyjeżdżasz sześć godzin do tyłu. W tamtą, tak, w tamtą stronę jest spoko, bo tam masz słoneczko, cały czas energia, a tutaj wracasz i tak, jeden dzień słońce, potem y, burza i deszcz, zimno, wieje.
Zimno.
Wiesz, ja normalnie teraz wychodzę z auta, dwadzieścia osiem, y, podłączyłem sobie, wiesz, y, ogrzewanie, wychodzę, o, ja pierdzielę, szybko do tego studia, nie? Także No trzeba się przyzwyczaić, nie? No i jetlag myślę, że jeszcze z pół tygodnia potrwa.
A on mówi, że u niego wszystko jest w porządku, buldożer.
No ale on był pierwszy raz, więc żyje jeszcze chyba energią ze Stanów, a ja jak już jestem czwarty i wracam, to yy, za drugim, za, za drugim jeszcze nie, ale za trzecim, czwartym jak już wróciłem, to ten jetlag był bardzo odczuwalny u mnie.
Cztery razy już byłeś, tak? Mhm.
Ale wiesz, u mnie też w Krakowie jest słabe powietrze. A może w Łodzi jest lepsze?
No tak.
<laughs>
<laughs> Może. E, słuchaj, twój rywal, Kacper Formela. No i pytanie. Czy ty jesteś zadowolony ze swojego rywala? Bo dużo ludzi mówi, że Kacper nie zasługuje na walkę o pas.
Znaczy, wiesz co, jak nie zasługuje, jak przecież jest czwarty w rankingu, więc jakby no, Patryk teraz nie zawalczy ze mną, no bo walczyliśmy ostatnio, Daniel Rutkowski nie zawalczy, więc no czwarty jest Formela, więc jakby no wiesz, tutaj rankingowo, no to rankingowo jest, nie?
Najbliżej.
To, że, to, że po pierwszej walce jest czwarty w rankingu, no to po prostu no tak K S W ustawiło, ale no jakby yy, jeśli jest czwarty, no to wiadomo było, że przecież będzie się bił ze mną, no nie?
Mhm.
No.
Teraz tutaj by się przydał taki ten mem, e, co ktoś tak opowiada i takie te, wiesz, takie te liczby mu się w głowie e, te przypominają, no nie, tutaj tak, tutaj tak.
Tak, tu obliczenia, wiesz o co chodzi, tamtego, yy, no, sam powiedzieć.
Słuchaj, będziesz się bił z karateką. To jest y, stójkowicz, tutaj też nie ma co się oszukiwać, że y, Kacper to jest głównie stójka. No i, i
No, on jest, wiesz, on jest yy, uzdolniony, wiesz, i jakby wszędzie, w każdej płaszczyźnie, nie?
no ale taka, no jego przewodnia płaszczyzna, no nie? No bo on się wywodzi z karate, z tego co ja pamiętam też.
No tak, tak, oczywiście, on karate Shotokan?
Shotokan.
No, Shotokan, tak.
Karate Shotokan. No i właśnie, słuchaj, yy, to strzelam, że może być bardzo też ciekawy pojedynek dla ciebie, bo to mm, też pokaże, na jakim poziomie jest ta twoja stójka. Yy, ja jestem bardzo ciekawy. Yy, myślisz, że wielkim wyzwaniem będzie właśnie podjęcie rękawic w stójce z Kacprem Formelą dla ciebie?
No ogólnie Kasper będzie wielkim wyzwaniem, nie? Bo to jakby, wiesz, yy, yy, to nie jest byle zawodnik też, nie? Więc wiesz, ludzie też nie znają Kaspra, no bo on yy, jakby nie walczył w K S W i, i wiesz, i dopiero tutaj przyszedł. Znaczy znają go, ale po prostu wiesz, ta, ta większa, ta szersza publiczność jeszcze go nie zna, no nie? A on jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i tutaj myślę, że wiesz, yy, walka to nie będzie tak, jak sobie wszyscy myślą, że do, yy, do jednej bramki, tylko to naprawdę będzie yy, mocne starcie, nie?
Mhm.
I wiesz, ja z Kasprem też sparowałem, yy, pomagał mi do Parnasa.
Tak?
No tak, no tak, przecież ja się z Kasprem, z Kasprem bardzo dobrze znam.
O.
Byłem u niego na cztery albo na pięć dni w, w Władysławowie. Spałem u niego tam w wynajętym mieszkanku i wiesz, i razem trenowaliśmy wszyscy, nie? Wiesz, ja, Kasper, Jonatan Kujawa i Kamil Piątkiewicz i byliśmy na pięciodniowym obozie sparingowym u niego.
O proszę.
No.
To ciężko było przyjąć pojedynek? W sumie z kumplem, czy raczej na luzie?
Czy wiesz co, my nie jesteśmy też jakimiś nie wiadomo jak kumplami, po prostu jesteśmy, jesteśmy znającymi się dobrze zawodnikami i wiesz, jakby no mamy bardzo dobre relacje, no ale wiesz, jakby to, no to jest sport, no każdy chce być mistrzem, więc no tutaj no kurczę, wiesz, no Kasper chce być mistrzem, ja chcę obronić tytuł mistrza, no i <laughs> musimy się zmierzyć po prostu, nie?
Mhm.
No tak jak K S W tak ustaliło, no to tak jest, no tak się będziemy bić.
To był twój pierwszy e, zaproponowany ci rywal, czy jeszcze miał być coś innego?
Nie, jeszcze nie, y, pierwotnym rywalem y, był Daniel Rutkowski, a, a, a ten, a y, kolejnym jest Kasper Formela.
Mhm. Bardziej jesteś zadowolony z tego, że zmierzysz się z Kasprem niż z Danielem, czy raczej to już ci tam nie robiło różnicy?
Wiesz co, ja po prostu wiem, że muszę się mierzyć z zawodnikami z topu. Mhm. Zawodnicy top, z topu wiemy, jacy są. Ja też y, cały czas, znaczy cały czas, no po prostu ja wiem, kto jest w rankingu, więc wiem, z kim potencjalnie mogę się mierzyć. Skoro nie dwójka, no bo z dwójką się mierzyłem, no to będzie trójka, czwórka, piątka.
Mhm.
M- maksymalnie jeszcze szóstka, nie?
Te rankingi się przydają jednak, nie?
No tak, no więc jakby ja z góry wiem, y, kto może być moim rywalem, nie?
E, teraz walka za miesiąc. E, kurczę, potężna gala w ogóle, też fajna sprawa, co? Wystąpić na, na czymś takim, e, czym będzie K S W sto, no bo tam walczy cała ta śmietanka, można powiedzieć, K S W.
No, wielkie wyróżnienie. Wielkie wyróżnienie, fajnie, że zostałem doceniony. Wiesz, no jako mały robaczek kiedyś tam na publice oglądałem K S W, teraz jestem w organizacji, jestem mistrzem i jeszcze biję się na najlepszej gali w roku, więc w sumie no taka jubile-, jubileuszowa. Jak chcę za szybko, jak, jak chcę za szybko powiedzieć, to mi nie idzie, wiesz, dlatego zwolniłem.
Dobrze, dobrze.
<laughs> I, i, i wiesz, no to jest bardzo wielkie wyróżnienie zawalczyć z takimi legendami na, na jednej karcie i, no i bardzo się cieszę, że, że, że to spotkało właśnie mnie.
No. Że tylko się podpytam o te Stany. Dobra szama była czy nie? Bo, bo, bo Bartos mówi, że tam mało, jakoś tam próbował innych rzeczy, ale mówi, że ogólnie okej.
Wiesz co, tam jest dużo, dużo fast foodów i no jednak trzeba zwracać na to uwagę. Nawet jak czasami chcesz coś zjeść zdrowo, na przykład tam w Walmarcie nie ma działu bio, nie? Tam jest co, bio, no to, to jest dla karmy, karma dla psa, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi. I my tak chodziliśmy, szukaliśmy bardzo takich zdrowych rzeczy, no ale na przykład no chleb nie jest, jest normalnie pakowany tak jak chleb tostowy i wiesz, rzucany, z, napełniony powietrzem i do sprzedaży, nie?
Elo.
To nie jest tak jak u nas. Także wiesz, szukaliśmy bardzo dietetycznych rzeczy. Ogólnie jedzenia y, jeździliśmy, nawet jak jeździliśmy do restauracji, to po, po spoko restauracjach, nie?
Mhm.
Czasami trafił się jakiś babol, ale no wiesz, no byliśmy trzy tygodnie, ostro trenowaliśmy, więc jak zjedliśmy burgera, no to też się nic nie stało, nie?
No jasne, że tak, jasne, że tak. Jeszcze tylko ostatnia sprawa odnośnie Kacpra. Strzelam, że to będzie bardzo ten fajny pojedynek, bo każdy pojedynek Kacpra też to jest fajne widowisko. Jeżeli pokażę ci, tak jak w swoim ostatnim pojedynku, że idziemy teraz na środek, się tutaj łupać, wychodzisz?
Ja nie jestem Max Holloway. <laughs> Nie no mordo, wiesz co, ja... Y, czy ryzykować fajnie, no ale mm, jednak duże, duże jest do stracenia.
Dużo do stracenia, nie?
Ja też jestem zawodnikiem, gdzie naprawdę no, yy, no zamierza iść po te najwyższe cele i, i po prostu wiesz, no, no zresztą nie wiem szczerze, jakbym zareagował, bo to jest walka, ale y, jestem bardziej za-, zawodnikiem stonowanym i myślącym.
Mhm. Robert Ruchała, dziękuję bardzo. Trzymajcie się.
Pozdro, siemano.